Bitcoin ostatecznie wygrał z Zaorskim. Zamknął on krótkie pozycje na bitcoinie na poziomie break-even po wzroście kursu o siedem przecinek sześć procent. To już druga porażka Zaorskiego w starciu z bitcoinem w tym roku. Internauci zareagowali mieszanymi opiniami, wyrażając zarówno szacunek, jak i krytykę. Także nie pastwmy się już nad tym spekulantem. Po ostatnich słowach Christine Lagarde naprawdę zawrzało. Twierdzi ona, że trzeba wycofać gotówkę, ponieważ banknoty powodują ślad węglowy.
Floods, droughts and wildfires last year were just a preview of what is to come. A hotter climate and nature loss are changing our economy and our financial system. At the E C B, we must understand this change to ensure financial stability and to fulfill our price stability mandate. With our new Climate and Nature Plan, we focus on the following three things. First, the green transition. Second, the growing physical impact of climate change. And third, the risks from nature loss and degradation. We will study the impact on the economy and the financial system. This will help us improve our own models. We will also work to reduce our carbon footprint in everything we do, from banknotes to how we supervise banks.
Waluty fiat, inaczej pieniądz fiducjarny, swoją nazwę wzięły od łacińskiego słowa fides, oznaczającego wiarę. Wartość takiego pieniądza nie opiera się bowiem na zabezpieczeniu kruszcem czy innym dobrem, a po prostu zaufaniem do emitenta. A to zaufanie jest już bezwartościowe w Wenezueli. Na tyle, że ich banknoty nadają się już tylko do śmietnika. Wenezuelczycy już nawet nie udają, że te papierki są coś warte i po prostu robią sobie z nich na przykład origami. Mówi wam coś nazwisko Rotschild? W najnowszym raporcie możemy przeczytać, że Rothschild Holding S A ogłosił, że jego łączna inwestycja w spotowe fundusze E T F Bitcoina przekroczyły już cztery miliony dolarów. Bycze nastawienie, a może raczej niedźwiedzie co do dolara i walut fiat, ma również Andrew Tate. Tate zamierza przenieść sto milionów dolarów z fiatów na bitcoiny. Ma on zamiar całkowicie opuścić fiat i wbić ponad sto milionów w B T C. I udowodni nam, że to zrobił. To nie jest jego pierwszy romans z kryptowalutami, bo Tate znany jest ze swojej kontrowersyjnej obecności w internecie. Krytykował banki, nazywając ich praktyki oszustwami.
I just want this hedge fund manager piece of shit, these Wall Street fucking greedy bank pig cunts. I just want him to lose. I'm cashing half a million dollars of Bitcoin right now, and I'm going all in, maximum leverage, all in on all these stocks. Luke, we're losing all the money. We are taking down Wall Street. Yeah.
Zasłynął on również z tego, że władze rumuńskie skonfiskowały mu znaczne aktywa, w tym bitcoin. W filmie prawnika specjalizującego się w sprawach karnych Tate promował bitcoina w celu unikania podatków i zasugerował wprowadzenie własnej kryptowaluty.
Brał także udział w ruchu akcji memów, inwestując sześć milionów dolarów w GameStop, mimo że jego majątek wynosi około jedenastu milionów dolarów. Nadal jednak nie wiemy, kiedy Tate zamierza zrealizować swój plan. A więc mimo tego, że to wciąż ryzykowny rynek, więcej osób longuje bitcoina, licząc na jego wzrost. Wiele danych wskazuje, że rewolucja w świecie finansów może go mocno wzmocnić. Nie można również zapomnieć o ostatnich deklaracjach Donalda Trumpa.
Trump jednoznacznie o kryptowalutach.
They are against it. The Biden, uh, Biden doesn't even know what it is. If you ask Biden, sir, are you for or against crypto? What's that? What the? Get me off the stage. He's saying, get me off the stage. No, he has no idea. But uh, look, Gensler is very much against it. The Democrats are very much against it. And I say this, uh, a lot of people are very much for it, probably a lot of the people in this group. Uh, and I'm fine with it. I want to make sure it's good and solid and everything else, but I'm good with it. And uh, if you want, if you like crypto in any form, and it comes in a lot of different forms, if you're uh, in favor of crypto, you better vote for Trump.
Co myślicie?